Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale CzasToPieniądz, czyli kanale, na którym uczę szeroko pojętego zarabiania w internecie i nie tylko. No i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak będziecie mogli stworzyć swoje własne NFT i oczywiście na tym zarabiać. Tak więc jeśli ktoś z Was jeszcze nie wie, co to jest dokładnie NFT, to z angielskiego jest to skrót od Non-Fungible Token, to oczywiście się tyczy blockchaina i kryptowalut, a jeśli chodzi o polską wersję tego słowa, no to to jest taki niewymienny token. I ogólnie tutaj chodzi o to, że jeśli posiadacie jakieś tam arcydzieło, można tak powiedzieć, typu, nie wiem, jakiś swój własny obrazek, który wy stworzyliście, może być to też w sumie plik dźwiękowy oraz z tego co pamiętam też wideo, jesteście w stanie no po prostu podłączyć to pod tego blockchaina i dzięki temu jakby jest taka informacja właśnie w tym systemie, że jesteście właścicielami. I oczywiście potem możecie to sprzedawać, robicie już z tym cokolwiek chcecie. No i tak, ogólnie jeśli chodzi o NFT, tutaj niektórzy uważają, że to jest totalnie niepotrzebne. Też są takie memy, zaraz wam pokażę. Po prostu były też takie sytuacje, że ludzie kupowali tam jakieś obrazki różnych małp. To był ten Bored Ape za kolosalne pieniądze, za kilkanaście tysięcy dolców, a nawet tam są różne takie rzeczy, że czasami się sprzedawały po kilka milionów w ogóle dolarów. No i było oczywiście sobie z tym memy, że i tak każdy może sobie taki obrazek zapisać, no i tutaj no, mieć go teoretycznie na swoim komputerze. Dlatego tutaj chodzi o to oczywiście, że teoretycznie wy w tym blockchainie i tak zawsze jest taka informacja, że no właśnie jesteście tymi właścicielami tego tokena. Tutaj też jest fajna sytuacja, ponieważ na Twitterze teraz wprowadzili taką możliwość, że jeśli ktoś ma tam NFT, to może sobie to podłączyć pod ten Twitter i też trzeba się weryfikować poprzez tego blockchaina jako tam na te swoje zdjęcie profilowe. No fajne rozwiązanie w sumie, taka dodatkowa ciekawa rzecz. No ale dobrze, teraz tak już nie będę za bardzo wchodził w szczegóły, czy jakby to NFT jest potrzebne, czy nie. Bo no tutaj akurat jeśli chodzi o formę takich podróbek, według mnie to jest fajna rzecz, ponieważ no jeśli ktoś z Was miałby podrobiony jakiś pasek Gucci, no to trudno może czasami będzie zweryfikować, czy to jest podróbka, czy nie, a tutaj na blockchainie od razu to widać i też nie trzeba się za bardzo zastanawiać, więc jest to akurat jeśli chodzi o takie właśnie falsyfikaty, fajne rozwiązanie. Oczywiście w każdej niszy znajdą się przeciwnicy czegoś takiego oraz osoby, które jakby tego bronią, ale nam chodzi teraz tylko i wyłącznie w sumie o zarobek. No i dzisiaj pokażę Wam, jak za pomocą giełdy Binance, czyli największej giełdy kryptowalut na świecie, będziecie mogli sobie stworzyć swoje własne NFT. No i oczywiście będziecie mogli potem to sprzedawać, jeśli będziecie mieli hype koło tego i na tym zarabiać. Tak więc jeśli chodzi o giełdę Binance, no tutaj trzeba założyć konto, trzeba się zweryfikować. No i gdy już po prostu wszystkie te kroki przejdziecie, musicie tak samo wejść tutaj do tej zakładki NFT. No i tutaj jak widzicie, ta platforma Binance NFT obsługuje sprzedaże i w sumie kupno w tych wszystkich kolekcji. Tutaj też jak widzicie ten daily volume oraz no ilość sprzedaży jest naprawdę wysoka, tylko tutaj akurat mi się to cały czas przełącza.
Więc są ludzie, którzy oczywiście z tego korzystają. Mamy też tutaj różne najlepsze kolekcje, które no jak widzicie wolumen w dolarach jest naprawdę ogromny. I tak, no tutaj teraz już jest taka nowa możliwość właśnie, że nawet wy, czyli każdy użytkownik jest w stanie stworzyć swoje własne NFT, bo kiedyś po prostu na Binance tylko jacyś tam artyści bardziej popularni mogli coś takiego robić oraz jakieś tam większe projekty. Teraz jakby każdy może sobie z tego skorzystać. No i ja już mogę stworzyć to NFT z tego względu, że po prostu tutaj też jest taki wymóg, że trzeba mieć minimum dwóch obserwujących. Tutaj też jeszcze przed tym muszę zrobić tam swoją kolekcję, dlatego jest takie powiadomienie, ale ogólnie teraz Wam pokażę, że też po prostu ja już mam taką możliwość stworzenia swojego NFT. Tak samo po prostu poprosiłem użytkowników z mojego Discorda, żeby mnie zaobserwowali i żebym po prostu mógł nagrać taki odcinek poradnikowy. Tak więc tutaj oczywiście, żeby stworzyć swoje NFT, musimy też stworzyć na początku taką specjalną kolekcję przed takim specjalnym mintowaniem tego. No i tutaj jeśli chodzi o to, mamy też równie dobrze przewodnik, ale dzisiaj Wam to wszystko wytłumaczę, więc oczywiście na sam początek trzeba stworzyć tą kolekcję. Tutaj oczywiście w takiej kolekcji potrzebujemy logo, banera, nazwę tej kolekcji, symbol oraz opis, tak samo w sumie całą tą kategorię oraz sieć, w której będziemy musieli wykonywać te transakcje. Tak samo po prostu tutaj też jest adres właściciela smart kontraktu. No i do niego też będą takie specjalne opłaty licencyjne dostępne, więc ja to wszystko oczywiście tutaj sobie spokojnie wypełnię. Tutaj jeszcze tak samo musimy mieć 0,03 BNB. Ja to sobie odświeżę, ponieważ już te pieniądze wpłaciłem i raczej powinno być tutaj dostępne. A nie, no to dobra, teraz już jest wszystko ok. Tak więc ja sobie tutaj na spokojnie to wypełnię i zaraz do Was wracam. Tak więc tutaj ustawiłem oczywiście sobie logo z mojego kanału, na baner nie miałem żadnego pomysłu, nazwę to dałem CzasToPieniądz, symbol, skrót od tego. I tutaj dałem kategorię NFT na rzecz dobra, do opisu zaraz sobie przejdziemy. I jeśli chodzi o sieć, wybrałem sieć Binance Smart Chain. Tutaj jeśli chodzi o adres właściciela smart kontraktu, to podłączyłem akurat się z moim portfelem MetaMask. Tutaj też musiałem na Binance zweryfikować podłączenie tego akurat portfela poprzez podanie kodu, który wszedł mi na mój numer telefonu oraz na maila. No i teraz jeśli chodzi o moją kolekcję, to też tutaj raczej nie mogłem dodać niestety w sumie mojego kanału na YouTube, z tego względu, że tutaj nie ma go oczywiście dostępnego, więc tylko dałem sobie Discorda. I teraz oczywiście no ja muszę stworzyć sobie z czegoś tą kolekcję NFT, a no nie ukrywając, nie jestem grafikiem, ale udało mi się taką fajną sytuację akurat ogarnąć, ponieważ mam znajomego fotografa, który tutaj akurat robi to w sumie hobbystycznie i robił zdjęcia telefonem przez kilka tam lat. Pokażę Wam, jak one mniej więcej wyglądają. Tutaj też nie wszystkie są jeszcze dostępne, ponieważ on mi nie wszystkie je wysłał.
Ale powiem Wam, że są na bardzo wysokim poziomie. I zaproponowałem mu, że mogę wystawić jego zdjęcia właśnie na taką platformę jak Binance NFT. Tutaj oczywiście niektóre są lepsze, niektóre gorsze. Tutaj akurat mi się na przykład to bardzo podoba. No i tutaj on uznał, że spoko, że mogę ja tak zrobić i tutaj też jeśli jakikolwiek zysk, jeśli ktoś tutaj kupi po prostu oczywiście to jako NFT, no to przekażę mu i teoretycznie ta osoba, ten mój znajomy mógłby sobie kupić za jakiś czas profesjonalny sprzęt, bo tak to wszystkie te zdjęcia są wykonywane telefonem, a myślę, że jakby tutaj się kilka tych NFT mimo wszystko sprzedało, no to też fajna sprawa, ponieważ no on oczywiście by na tym coś zyskał. No a takie NFT oczywiście też może potem sobie taka osoba, która kupi, sprzedać komuś innemu. Wybrałem takie zdjęcia w sumie, bo tutaj akurat będę Wam mówił o to, że raczej jeśli chodzi o NFT, tutaj zazwyczaj są to takie animacje, grafiki, ale też wystarczy po prostu mieć byle jaki obrazek, więc nawet to, że ktoś zrobił zdjęcie takiego ptaka przykładowo, no to już jest jakby jego autorstwo, więc to też może być. A powiem Wam, że jest nie za bardzo spotykana rzecz, jeśli chodzi o NFT, takie po prostu zdjęcia z normalnego świata, raczej to są rzeczy wirtualne. Ale dobrze, o tym sobie potem powiemy. Oczywiście tak jak ja mówiłem, ja nie mam jeszcze wszystkich zdjęć, ponieważ najlepiej jakby tutaj było równe 100 zdjęć, dzięki temu też to fajnie by wyglądało, taka po prostu równa liczba. Więc my na początku oczywiście musimy sobie stworzyć tą kolekcję i przyciskamy tutaj utwórz. No i tutaj też mamy informację o tutaj tym 10-dniowym rozliczeniu, więc przyciskamy oczywiście przycisk Continue. Jak widzicie, będziemy musieli czekać na powiadomienie mailowe. Mam nadzieję też, że oni mi to przyjmą, ponieważ ja w sumie tutaj no niestety nie dałem żadnego obrazka tła, tylko wstawiłem w sumie zwykłe białe zdjęcie, więc zobaczymy, czy akurat to u mnie przejdzie. No dobrze, tak więc tutaj minęło dosłownie kilka minut i jednak ku mojemu zdziwieniu jednak mnie tutaj wszyscy zaakceptowali. Więc jak widzicie, tutaj już mam taką stworzoną kolekcję. Tutaj też widzę, że jest taki pewnie filmik instruktażowy pokazujący krok po kroku, jak dalej tworzyć to całe NFT. No ale tutaj ja Wam pokażę oczywiście, no skoro nagrywam taki poradnik, więc jak widzicie teraz już możemy sobie tworzyć bez problemu nasze NFT. Mamy dzienny limit mintowania na 50 obrazkach, czy tam wideo, czy audio. Mamy też informację, tak jak widzicie tutaj można skorzystać sobie z tych trzech opcji. I mamy też po prostu takie informacje, że maksymalny rozmiar to jest te 50 MB. No i tutaj oczywiście wystarczy zaimportować nasz obrazek, dodać nazwę, opis, no i tutaj dodać do kolekcji. I w tym momencie też możemy tutaj dodawać jakieś tam specjalne właściwości. No i oczywiście jeśli sobie to zaakceptujemy, to utworzymy sobie jedno NFT. Ja Wam też pokażę, jak wyglądają inne NFT na tym marketplace, ponieważ tak jak mówiłem, ja skorzystam sobie z oryginalnych zdjęć mojego znajomego, ale jeśli chodzi akurat o większość takich NFT, Możemy sobie otworzyć kilka tam jakichś dodatkowych właśnie prac. Raczej to są animacje, jakieś takie właśnie rzeczy robione komputerowo. Wygląda to dosłownie tak samo. Tutaj akurat są jakieś takie właśnie małpki, które jakby tutaj mają swoje jakieś tam różnorodne specyfikacje. Jak widzicie, niektórzy wystawiają je po naprawdę kosmicznych cenach. Tutaj akurat ta jest troszeczkę taniej wystawiona. To też pewnie jest różnica z tego względu, a nie, bo to też jest na sieci Binance Smart Chain, tylko po prostu ktoś za Ethereum wystawia, więc to jakby pewnie ktoś sobie specjalnie zawyża taką cenę. No raczej to są po prostu takie ludziki, coś w tym stylu robione, dlatego ja ze względu na to, że też kompletnie nie potrafię robić jakichś takich animacji, nie znam się na tym, to po prostu uznałem, że fajnie będzie wykorzystać takie po prostu zwykłe zdjęcia. Będzie to oczywiście coś innego, tutaj też nie chodzi o to, żeby na tym zarabiać, akurat jeśli chodzi o mnie. Wy jeśli chcecie sobie stworzyć jakąś taką kolekcję, no to oczywiście najlepiej tworzyć jakieś takie właśnie animacje, ponieważ to jest na takim topie. Tutaj też ludzie tworzą takie karty, no więc raczej tutaj nie ma czegoś takiego, że są takie normalne zdjęcia, chociaż też można coś takiego poszukać, bo jeśli ja sobie tutaj oczywiście wpiszę jakieś fotografii czy coś takiego, to wiem, że na pewno ktoś tutaj coś takiego też wymintował. Tutaj na przykład znalazłem sobie osobę, która też ma kilka takich zdjęć, raczej nie wystawia ich na sprzedaż, więc jak widzicie, to jest raczej rzadkość. Tutaj, tak jak mówiłem, jeśli chodzi o NFT-ki, to raczej one są tworzone z jakimiś tam ludzikami animowanymi. No ale tak jak mówiłem, ja nie mam żadnego zaprzyjaźnionego grafika, więc sobie stworzymy tutaj na podstawie tych zdjęć, które udostępnił mi mój znajomy. Tak więc jeszcze raz przechodzimy sobie tutaj do tej opcji utwórz. Teraz sobie wybierzemy jakieś konkretne zdjęcie. To jest na przykład ciekawe, więc na potrzebę tego odcinka sobie z tego zdjęcia skorzystamy. Oczywiście tutaj wystarczy nawet to przesłać w taki sposób. Jeśli chodzi o nazwę, to ja będę to nazywał po prostu Real Life. I tutaj oczywiście w opisie możemy dać cokolwiek. Ja z tego co wiem, to zdjęcie było robione na Cyprze. No i oczywiście tutaj tak samo wybieramy sieć Binance Smart Chain, wchodzimy w kolekcję. Jeśli chodzi o właściwości, no to tutaj raczej nie będę nic dodawał. I też jest jakaś tam konkretna prowizja, więc oczywiście jeśli my sobie to utworzymy, to zaraz nasze NFT zostanie wymintowane i w tym momencie możemy podejrzeć nasz przedmiot oraz tak samo wystawić to NFT na sprzedaż. Więc jeśli sobie tutaj przejdziemy, no to też tak to mniej więcej wygląda. Tutaj jest taka po prostu miniaturka. Też jak widzę, jakość się dosyć dobra zachowała. Porównamy to ze zdjęciem oryginalnym. Już go sobie tutaj oczywiście odpalę. No nawet chyba wymiary są podobne. Troszeczkę się to może wielkościowo różni, ale mimo wszystko, jak widzicie, jakość została. No i też po prostu jest taka informacja, że tutaj to zostało wymintowane. I teraz jeśli my chcemy wystawić to NFT na sprzedaż, to można to robić na zasadzie konkretnej ceny oraz tak samo tutaj takiej licytacji. Wtedy sobie możemy ustawić ten minimalny bid. No i tutaj też jak Będą osoby, które będą chciały kupić, no to jest nawet szansa, że po prostu takie NFT zostanie sprzedane kilka razy drożej niż po konkretnej cenie. No ale my na potrzebę w sumie tego odcinka damy na przykład te 100, aha, bo to jest w BNB, dobra, to my oczywiście damy sobie 100 BUSD, żeby było tak porówno. No i tutaj jeśli chodzi o wystawienie tego NFT, no to też musi ono przejść taki specjalny przegląd. I tak samo, no, jeśli chodzi o ten marketplace, to on jest dostępny tylko przez, no, w sumie maksymalnie te 7 dni. No i jeśli nikt nie kupi przez ten czas tego NFT, no to po prostu ono zostanie wycofane i znowu wróci do naszego akurat konta. Więc jeśli oczywiście sobie damy wyślij i tutaj zatwierdzimy to, to nasze NFT po sprawdzeniu zostanie wystawiony na tą aukcję. No i tutaj tak mniej więcej wygląda tworzenie tych wszystkich NFT na platformie Binance NFT, dlatego jest to naprawdę bardzo proste, wszystko tutaj jest intuicyjne i każdy z Was jest w stanie sobie taką kolekcję stworzyć. No i tutaj ja po oczywiście zakończeniu tego odcinka jeszcze wstawię więcej tych zdjęć, wrzucę je na market, jeśli ktoś będzie chciał zakupić, to spoko, też jest taka opcja. Tutaj też dodam na sam koniec, że najlepiej jeśli jesteście popularni, bo tutaj jeśli chodzi o takie NFT właśnie też popularnych osób, one mogą rosnąć na wartości z tego względu, że jeśli ta osoba będzie coraz to bardziej popularna, tutaj też są takie rzeczy. Często są takie projekty, które jakby też mają jakiś use case, jeśli chodzi o NFT. Tutaj ja Wam tylko pokazałem to na przykładzie randomowych zdjęć, ale czasami jeśli ktoś też ma jakieś NFT, to w różnych grach play to earn jest w stanie sobie coś tutaj dodatkowego mieć, jakieś tam bonusy i tak dalej. Dlatego fajnie, jak jakieś NFT mają use case, ponieważ kiedyś jakby może było fajne, jeśli ktoś z Was właśnie mógł sobie stworzyć jakieś NFT. Były takie obrazki, które przez jakiś czas rosły na wartości, ale w dłuższym terminie one jakby nie były nic warte. Dlatego tutaj to są takie informacje, na które warto brać pod uwagę, jeśli ktoś z Was chciałby oczywiście inwestować w takie NFT. A jeśli chodzi o tworzenie, no to widzicie, że jest to naprawdę bardzo proste. Nawet z takich zdjęć fotograficznych, jak ja Wam pokazałem, co naprawdę jest rzadkością, jeśli chodzi o takie różne markety, jesteście w stanie sobie tutaj to stworzyć. No i teraz tutaj jakby żadna osoba już raczej nie jest w stanie tego zdjęcia podrobić na blockchainie, ponieważ ja tutaj jestem takim właścicielem tego zdjęcia, no ale nie ukrywając, każdy z Was będzie mógł sobie właśnie zrobić rzut ekranu i ewentualnie podać dalej gdzieś to zdjęcie. Tak jak tutaj Wam pokazałem w tym memie z początku tego odcinka, jeszcze raz Wam pokażę. No, tak więc w tym odcinku to byłoby już na tyle. Ja tak samo na sam koniec zapraszam Was oczywiście do rejestracji na giełdzie Binance. Możecie tutaj zostawić subskrypcję, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami na tym kanale. A już się z Wami żegnam, tak więc do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć!